Cześć, z tej strony Kuba Steinborn i moimi dzisiejszymi gośćmi jest Tamron dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć oraz Samyang dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Oba te obiektywy są ze światłem stałym f dwa osiem. Zobaczmy, ile te obiektywy różni, a ile dzieli. Zanim przejdziemy dalej, zastanówmy się, dla kogo są te obiektywy. Ogniskowa oscylująca wokół dwudziestu czterech milimetrów i siedemdziesięciu milimetrów to podstawa każdego fotograficznego plecaka. dwadzieścia cztery milimetry z powodzeniem wykorzystamy na przykład w architekturze czy krajobrazie, natomiast siedemdziesiąt milimetrów ze światłem f dwa osiem wykorzystamy na przykład w portrecie. Sprawdźmy, jak radzą sobie silniki autofokusa w obu tych obiektywach i na start powiem, że nie mam większych zastrzeżeń, ale zauważam pewne różnice. Autofokus w Samyangu jest szybki i celny, ale działa bardzo płynnie, co może sprawiać wrażenie, że nie jest zbyt szybki, ale nie uważam, by tak było. Docenią to przede wszystkim filmowcy. Tamron natomiast skacze podczas szukania ostrości, ale nie gubi jej. Nie mam na myśli tego, że jest niecelny. Jest celny, jest szybki, ale po prostu ten autofokus działa tak skokowo. Możecie to zauważyć teraz na tych przykładach, ale nie zauważycie różnicy już na przykład podczas testu oka. Oba obiektywy bardzo dobrze trzymają się mojego oka, są celne i nie puszczają go nawet gdy wychodzę z kadru. Samyang w przeciwieństwie do Tamrona jest parafokalny, co oznacza, że utrzymuje ostrość podczas zmiany ogniskowej, ale nie jest parafokalny mechanicznie, a elektronicznie. Oznacza to, że silniki autofokusa cały czas pracują podczas zmiany pierścienia ogniskowej. Ogniskowa siedemdziesiąt milimetrów z przysłoną f dwa osiem musi generować piękne bokeh i tak jest w przypadku tych dwóch obiektywów. Tamron ma pewne problemy z winietowaniem mechanicznym na brzegach kadru, co możecie zauważyć teraz, ale problem całkowicie jest niwelowany podczas przełączania się na tryb filmowy, ponieważ wtedy otrzymujemy delikatny krop i nagle problem całkowicie zanika. W przypadku Samyanga jest bardzo podobnie. Tutaj również widzimy delikatne winietowanie mechaniczne na brzegach i również po włączeniu trybu filmowego problem jest niezauważalny. Jednak chciałbym jeszcze zauważyć, że krążki nieostrości w Samyangu mają delikatnie kolorową obwódkę, która nie jest tak ładna jak w przypadku właśnie Tamrona. Synchronizacja dźwięku tu. A widzisz. <laughs> Sprawdźmy teraz jakość optyczną obu tych obiektywów. Dystorsja jest niezauważalna w obu przypadkach. Centrum kadru jest bardzo ostre, ale problemy pojawiają się na brzegach. Tutaj zauważalna jest aberracja chromatyczna oraz utrata ostrości. Obrazek zaczyna się robić nieco rozmyty, ale aberracja wydaje mi się być łatwa do korekcji zarówno przy, w przypadku kompensacji obiektywu już w aparacie, albo korekcji w Lightroomie. Dla skrajnie najniższych ogniskowych w przypadku obu tych obiektywów dystorsja zaczyna się już bardzo mocno kształtować. Widać to przede wszystkim w Samyangu, ale to też dlatego, że ten kadr jest delikatnie szerszy, ma dwadzieścia cztery milimetry, a nie dwadzieścia osiem i przy okazji w tym momencie możecie zauważyć, jak duża jest różnica tylko między tymi czterema milimetrami. Zwróćmy również uwagę, jak wygląda centrum kadru, no i ono jest fantastycznie ostre. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda, jak wyglądają brzegi. No i brzegi również są delikatnie rozmyte, choć wydaje mi się, że w tym przypadku Samyang wygrywa. On jest zdecydowanie ostrzejszy od Tamrona, ale za to pojawia się bardzo duża aberracja chromatyczna. Aberrację bardzo łatwo usunąć bezpośrednio w aparacie, korzystając na przykład z kompensacji obiektywu lub w Lightroomie usuwając aberrację chromatyczną w zakładce korekcja obiektywu. Flary i odbicia generowane przez oba te obiektywy są bardzo podobne, choć na dwudziestu ośmiu milimetrach wydaje się, że Tamron radzi sobie delikatnie lepiej. Tych flar jest mniej, a ostrość w przypadku obu tych obiektywów jest bardzo podobna. Ostrość i kontrast tak naprawdę jest rewelacyjna. Delikatnie więcej flar w przypadku Samyanga. Zobaczmy jeszcze, jak radzą sobie te obiektywy w przypadku siedemdziesięciu milimetrów i siedemdziesięciu pięciu milimetrów. Różnice w przypadku siedemdziesięciu milimetrów i siedemdziesięciu pięciu milimetrów są już znacznie mniej widoczne. Kontrast jest również bardzo podobny, ale flary i odbicia generowane przez oba te obiektywy praktycznie identyczne. Pokażę Wam jeszcze, jak radzą sobie te obiektywy przy całkowicie zamkniętej przysłonie, choć wiem, że bardzo rzadko wykonujemy takie zdjęcia. Tak w przypadku Samyanga, co druga flara generowana przez światło, przez słońce w tym przypadku jest mniejsza, druga większa. Takiego, takiej różnicy nie ma w przypadku Tamrona, ale same flary, odbicia i kontrast jest bardzo, bardzo porównywalny. Znaczne różnice pojawiają się podczas omawiania winietowania. Tutaj Samyang radzi sobie bardzo dobrze, Tamron natomiast ma pewne problemy z niwelowaniem tej wady. Zauważmy jeszcze, jak radzą sobie oba obiektywy przy dwudziestu czterech milimetrach. Sytuacja jest analogiczna jak w przypadku siedemdziesięciu milimetrów. Tutaj również Samyang radzi sobie bardzo dobrze, Tamron natomiast niweluje winietowanie dużo, dużo gorzej. Ale przypominam, że tak jak w przypadku aberracji chromatycznej, winietowanie jest bardzo proste do usunięcia zarówno w aparacie, jak i później podczas korekcji w Lightroomie. Największą bolączką Samyanga w moim odczuciu jest jego waga, ponieważ filmowcy, którzy będą go umieszczać na steadicamach i gimbalach, mogą mieć problem z wyważaniem sprzętu, kiedy dołożą kolejne pięćset gramów. Obudowa obu tych szkieł nie różni się za bardzo i niewiele sobą, e, oferują. Samyang na przykład ma tutaj przełącznik Custom Mode, który pozwala nam na zmienienie pierścienia ostrości w pierścień zmiany przysłony, który zdecydowanie polubią wszyscy filmowcy. Natomiast Tamron ma do dyspozycji i oferuje nam jeden przycisk do własnego z-, zaprogramowania oraz gniazdo U S B C, które możemy podłączyć na przykład z oprogramowaniem Tamron Lens Utility.
Chciałbym jeszcze zauważyć, że pierścień zmiany ogniskowej w Samyangu działa naprawdę z dużym oporem, którego nie ma w Tamronie. I to również zauważam pewne różnice w przypadku fotografii i filmu. Szybką zmianę ogniskową docenią przede wszystkim fotografowie w dynamicznych sytuacjach, natomiast bardzo płynne przejście ogniskowej docenią przede wszystkim filmowcy. Dajcie znać proszę w komentarzu, co wy byście wybrali do filmowania i co byście wybrali do fotografii, czy być może jednak Tamron do wszystkiego, a może Samyang jako opcja dwa w jednym. Zostawcie również lajka i subskrypcję, żeby być z nami na dłużej i na bieżąco. Ja się z wami nie żegnam. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!